Stal Rzeszów Podcast. Po kolejce. Cotygodniowe rozmowy o Fortuna pierwszej lidze.
Miłosz Bieniaszewski, witam serdecznie w podcaście Po kolejce. Są ze mną dzisiaj Mateusz Chmiel. Cześć Mateusz.
Witam serdecznie.
No i można powiedzieć, że gość specjalny, Sławomir Szeliga, trener drugiej Stali Rzeszów. Witamy.
Witam, dzień dobry.
No to mamy takiego gościa, że od razu powiemy, podsumujemy sobie występy Stali dwa Rzeszów w rundzie jesiennej sezonu dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy i tak zanim do podsumowania, Sławko, to tak zapytałbym Ciebie, szybko się przestawiłeś na tryb trener?
No nie wiem, czy szybko, ale na pewno gdzieś tam e, od dłuższego czasu już gdzieś to było w mojej głowie, że przechodzę na tą drugą stronę i byłem nastawiony na to, ale początek był na pewno, jeżeli z mojej strony, to był ciężko, ciężko było przejść, bo gdzieś tam e, dłuższy czas się grało i to jest e, w ogóle coś innego, coś, coś e, odrębnego. Tu jest, wychodzisz na, na boisko, trener ci mówi, co masz robić i robisz to. A tutaj masz dwudziestu, dwudziestu iluś zawodników i każdemu coś e, trzeba podpowiedzieć, coś e, przekazać, także no coś innego, i, ale coś fajnego przede wszystkim.
A jakim tak na początku jesteś typem trenera, takim bardziej kolegą mimo wszystko przez to, że jeszcze no dopiero co sam grałeś w piłkę, czy już od razu jesteś takim szefem?
Znaczy szefem musisz być, bo jeżeli gdzieś tam e, jesteś za delikatny, no to wiadomo, że, że chłopaki to widzą i po prostu e, wykorzystają to, ale na razie, na razie gdzieś tam e, z większością grałem. Grałem w tej drugiej drużynie, jeżeli wcześniej był e, Liga Okręgowa i tutaj znamy się bardzo dobrze, dlatego jesteśmy jakby kolegami poza, ale na boisku i na treningu jesteśmy rozłożeni, wiadomo, trener, zawodnik.
A co jest bardziej stresujące, bycie piłkarzem czy trenerem?
No i ciężkie, ciężkie pytanie. Ciężkie pytanie. No tu i tu jest stres, bo wiadomo, że jeżeli grasz, jeżeli grasz, chcesz jak najlepiej zagrać. Tutaj jeżeli jesteś trenerem, chcesz przekazać swoją wiedzę i gdzieś tam pilnować tego zespołu, żeby jak najlepiej grał. No tu i tu uważam, że jest duży, duży, duży stres.
Ale na ławce mam wrażenie, że spokoju dużo coś się zachowuje akurat. Widziałem na jednym meczu, więc było dosyć spokojnie.
Klopem raczej Sławek nie jest, tak?
No chyba, znaczy jeśli chodzi o kwestie taktyczne, to nie wiem, ale chodzi o samo zachowanie, to wydaje mi się, że raczej chyba spokój.
Na razie.
Znaczy ogólnie jestem spokojny, ale, ale też, też niekiedy wybuchowy, także no trzeba to rozgraniczyć i wypośrodkować na pewno.
Czyli wybuch jest wtedy, kiedy kamery tego nie widzą, tak?
Dokładnie.
Najlepiej, żeby tak było.
<laughs> I mam, czy- i mam czyste papcie. I teraz przejdziemy już sobie właśnie do podsumowania. Najpierw to nazwijmy to słowem wstępu. No i najprościej, jakbyś podsumował rundę jesienną w wykonaniu Stali dwa Rzeszów?
Na pewno ten początek gdzieś tam wiedziałem, wiedziałem, że początek będzie dla nas ciężki i przestawienie się z ligi okręgowej na czwartą będzie, to jest duża przepaść i początek wiedziałem, że jeżeli dobrze wejdziemy w sezon, to będzie fajnie, a jeżeli gdzieś tam coś, coś nie pójdzie tak, to z meczu na mecz będzie może nie gorzej, ale będę czuł i chłopaki będą czuć, że coś jest nie tak. I tak właśnie wyszło w tej rundzie, że początek w meczu pierwszym fajnie zaczęliśmy, gdzie wygrywaliśmy dwa zero i ten mecz przegraliśmy, ale widziałem i czułem, że z meczu na mecz będzie to progres. Tylko potrzebowałem czasu na to, żeby, żeby ci chłopaki zrozumieli tą ligę i tylko mogę powiedzieć, że szkoda, że tą ligę, tą rundę skończyliśmy już, bo pod koniec czułem, że idziemy w górę i możemy więcej zdobyć, ale no to runda się skończyła i czekamy na następną.
Mhm.
Ale to było nawet widać po was, właśnie jak zobaczyłem mecz z Kosmosem Nowotaniec, patrzyłem wcześniej, jak graliście, to dwa takie miałem wrażenia. Przede wszystkim pierwsze, że ten system gry, który jest w Stali i tak pierwszej i drugiej, no to trzeba chwilkę się zaadaptować do tego, więc dla mnie to było dosyć normalne, że na początku będą trudności. Ale to, co zobaczyłem z Kosmosem, nie wiem, czy to jest dobre wrażenie, że wam się dużo łatwiej gra z drużynami, które grają piłką. Czyli na przykład, nie wiem, Karpaty Krosno, Kosmos Nowotaniec, Stal Łańcut, po prostu tam, gdzie można było sobie pograć z tym rywalem i gdzieś tam uwypuklić te elementy pozytywne waszej gry, to tam graliście dużo lepiej.
Stal Łańcut.
Nie wiem, czy takie wrażenie jest dobre.
No tak, no dokładnie, z tymi jakby precedentami do awansu, czy tam z góry tabeli gra się nam lepiej, dlatego że te zespoły są otwarte i one chcą grać w piłkę, a z tymi zespołami, którzy gdzieś tam może nie, nie bronią się, ale gdzieś tam z tyłu stoją i czekają na swoją, swoją szansę po kontrach, jest ciężko się przepchać i my cały czas na tym pracujemy właśnie, żeby, żeby to udoskonalić i tak jak powiedziałeś, lepiej nam się gra z tymi zawodnik- z tymi drużynami, które są otwarte i wtedy ten mecz jest otwarty, a my umiemy grać w piłkę, bo pokazaliśmy to i w przeciągu tak sezonu czy rundy ono wyjdzie, wyjdzie w praniu, tak jak chłopakom mówię, że w przeciągu całego sezonu ten sezon będzie na plus.
A właśnie, a ciężko było, no bo chłopcy byli przyzwyczajeni do tego, że no kto nie przyjedzie, ten no to wygrywają, tak? Czy gdzie oni nie pojadą, no to raczej, bo jak jesteś Beniaminkiem, no to znaczy, że bardzo dobrze punktowałeś w poprzednim sezonie. A młodym chłopakom ciężko jest wytłumaczyć, że no troszkę odbijają się na razie od ściany, ale to wszystko zaprocentuje i na wyniki jeszcze przyjdzie czas.
Znaczy nie wiem, czy ciężko, ale na pewno yy, w tych chłopakach jest duża ambicja i oni by już chcieli <laughs> grać bardzo wysoko, a to nie idzie tak po kolei. To trzeba przejść yy, z niższych sfer po kolei, po szczeblu, po szczeblu, żeby pójść tam wysoko. Nie, nigdy nie pójdziesz z samego dołu do góry, bo możesz się na tym bardzo przejechać i tutaj ja im tłumaczę, że po kolei wszystko będzie, jeżeli, jeżeli będziesz swoją robotę wykonywał, wykonywał jak najlepiej.
Mhm. I tak nie, Mati, wspólnym mianownikiem z pierwszą drużyną to będzie taki, może w cudzysłów weźmiemy, niedosyt?
E, Patrząc chyba na tę rundę i na niektóre spotkania, to wydaje mi się, że tak, bo, bo na przykład, no ja mówię, cały czas mam w głowie ten mecz z Kosmosem Nowotaniec, gdzie tam po prostu było na wyciągnięcie ręki, no nie ma co gadać, troszeczkę we frajerskim stylu się nie udało tego zdobyć, nie?
No dokładnie, że
No tak mi się, może twarde słowa, mocne słowa, ale tak mi się wydaje, no bo przy dwa jeden grając w przewadze, no to był problem, no można było to inaczej potoczyć.
problem. No dokładnie, no ale ten mecz już był. Nie patrzymy na to, co było, patrzymy w przód, ale na pewno niedosyt jest, tak jak w meczu z, z Karpatami Krosno, czy tak jak powiedziałeś, z Kosmosem Nowotaniec. Szkoda, ale to jest nauka na przyszłość i, i czy mogliśmy wygrać, czy zremisować. Otwarty był ten mecz. To był bardzo dobry mecz w naszym wykonaniu, jeżeli chodzi o cechy piłkarskie. Bo uważam, że byliśmy lepszym zespołem w meczu z Karpatami i z Kosmosem, ale, ale punktów nie ma, dlatego, dlatego tutaj yy, ja tłumaczę yy, tym swoim piłkarzom, że nie zawsze jest tak, że będziesz grał fajnie, dobrze i będziesz miał punkty, ale jeżeli będziesz pracował cały czas nad tym, to to, to, to przyjdzie z czasem.
Zgadzam się. Tak, no i to właśnie było widać po tych dwóch spotkaniach, bo faktycznie mecz z Karpatami, jak sobie przypomnę te bramki, które traciła Stal, no to patrząc przez cały przekrój spotkania i podobnie było z Kosmosem, to naprawdę pod kontrolą ten mecz miała Stal Rzeszów i, i, i to było widać. Tylko faktycznie to są kwestie prawdopodobnie jeszcze takich błędów, młodzieńczej czasami fantazji, e, pewnego niedokładności, bo raczej z tego wynika chyba główna, główny problem Stali drugiej w tej chwili z takich po prostu indywidualnych często błędów.
Znaczy no dokładnie, no, <laughs> piłka nożna to jest gra błędów. Kto popełni ich więcej, yy, a wykorzysta rywal, no to przegrywasz mecz i tak jest, tak jest, tak jest, yy, uważam, w każdym zespole.
Jasne.
Wiadomo, my jesteśmy drużyną, gdzie w większości albo całość prawie jest yy, gra zawodników młodych, tak? Żeby się ograli w tej lidze i oni się muszą nauczyć tego i cały czas, cały czas oni wiedzą, bo ja cały czas o tym mówię, czy mój sztab mówi o tym. Oni to pomału, wiadomo, szybko nie załapią, ale tak jak widać z tej rundy, że oni pod koniec rundy już dużo, dużo, dużo jakby złapali tego, co my chcemy i te mecze wygl- wyglądały jak wyglądały.
Generalnie drugi zespół Stali, no to ma grać tak ofensywnie jak i pierwszy zespół. I ty, Mati, właśnie komentowałeś kilka meczów Stali dwa Rzeszów. Faktycznie jest to taki ultraofensywny futbol? Bo ja na kilku byłem, no ale to może za mała próbka, żeby...
E, znaczy, nie no, na pewno to, co mnie cieszy i to, co od razu gdzieś tam zauważyłem i to jest dla mnie kluczem chyba do rozwoju całego klubu, e, żeby generalnie każdy, każdy element zespołu, czyli tam U piętnaście, U trzynaście, U czternaście, U siedemnaście, wszyscy grali podobnie, żeby to przejście do drużyny seniorskiej było po prostu dosyć gładkie i, i przyjemne. Tak ja to rozumiem, wydaje mi się, że tak w Stali jest.
No dokładnie. Pierwszy zespół, pierwszy zespół gra, można powiedzieć, piłką. Cieszy się tym, dlatego ja też ze swojej strony w tym drugim zespole chcę, żeby, żeby te chłopaki się cieszyli grą, bo to jest gra w piłkę, to nie jest kopanie piłki, tylko gra. I ja przynajmniej ze swojej strony jako zawodnik, jeżeli grałem w piłkę, to grałem, bo się cieszyłem tym. To jest po prostu to, żeby się cieszyć tym. To, to nie jest za karę, bo to jeżeli będzie to za karę yy, twoje przebywanie na boisku, no to to nic z tego nie będzie. A jeżeli będziesz się cieszył tym, yy, tą piłką, tą, tą grą, to wtedy ten czas yy, bardzo szybko leci i to trzeba uważać na to, bo yy, tak ze swojej strony też mówię, że yy, gdzieś yy, myślałem, że będę grał cały czas, a ten czas tak szybko przeleciał, że nawet nie wiem, nie wiem yy, kiedy i już trzeba było przechodzić na tą drugą stronę, także yy, na pewno fajne, że jestem w klubie, gdzie yy, zaczynałem i robię to, co chc- lubię, kocham, żeby tych zawodników, którzy są teraz w drugim zespole, żeby oni poszli jak najwyżej i grali.
Ale chyba kilka razy w tej rundzie tak chciało się z tej ławki wyjść, wybiec razem z Darkiem Jareckim, jeszcze coś tam pomóc pewnie zespołowi.
No wiadomo, że <laughs> cały czas e, gdzieś tam pcha do tego, że i ciągnie, żeby, żeby wyjść na to boisko, ale to już, to już e, lata są i po prostu e, ci piłkarze już coraz lepsi są i e, nawet jak wchodzę gdzieś tam w gierkę, w gierkę gdzieś tam e, na treningu, no to już to widać, że już to nie jest to i ta młodzież już, już, już potrafi grać naprawdę dobrą piłkę.
Masz w swojej drużynie kilku obcokrajowców, taka jest mieszanka, można powiedzieć, wybuchowa. To jest na pewno fajna szatnia. A powiedz mi, jak właśnie się ci chłopcy z resztą dogadują, tak widać, widząc na korytarzach, no atmosfera jest kapitalna w drużynie, bo to są bardzo fajni ludzie przede wszystkim.
No fajnie, fajnie, nie mogę powiedzieć, bo jakoś e, ci piłkarze obcokrajowcy, którzy przyszli, no to, no to e, bardzo szybko się wkomponowali e, w tą drużynę i fajnie to jest, że nasi zawodnicy, jeżeli chodzi o polskich, przyjęli ich super i naprawdę atmosfera jest w szatni super, można e, <laughs> niekiedy tak, takie jaja od, odwalają, że, że można naprawdę pośmiać się, ale to o to uważam, że o to chodzi właśnie, że jeżeli masz atmosferę fajną w szatni, no to później wszystko prze-, przekazuje się na to na boisku.
A nie, Manolo, widziałeś kiedyś go nieuśmiechniętego? Bo mi się jeszcze nie udała ta sztuka.
No nie, no Manolo jest specyficzny, to on, on cały czas jest uś-, uśmiechnięty, ja tak jak ty powiedziałeś, nie zauważyłem go, żeby on jest, gdzie nie był, to on się z wszystkiego śmieje, także no, pozytywny gość naprawdę.
Fajnie, fa- fajne chłopaki. I właśnie Sławkowi byłoby niezręcznie, nawet nie będziemy go prosić o ocenianie poszczególnych piłkarzy, no bo wiadomo, w, co w szatni, to w szatni, ale ciebie, Mati, o to bym poprosił. Kogo byś tak wyróżnił z tych meczów, które ty widziałeś?
Mhm.
A ja może też powiem te, które ja widziałem.
Jasne, jasne. Generalnie, tak jak powiedziałem na początku, mi się podoba cały system gry Stali drugiej i to mi się podoba, że w czwartej lidze próbujemy, próbujemy w taki sposób grać.
To nie ulega wątpliwości.
To jest w ogóle fajna rzecz. Druga sprawa jest taka, że no tych kilku zawodników na pewno gdzieś mi się wyróżniło. Nie chcę wspominać na przykład, nie wiem, o Kubie Szczypku czy Kubie Lorku, bo ich znamy. Wiemy, że to są naprawdę konkretni już zawodnicy, którzy się już nawet pokazywali w pierwszym składzie. Ale na przykład ten zawodnik, który mi gdzieś najbardziej wpadł w głowę, to jest Miłosz Kaczor. Na, na, na wahadle, na, na, na boku obrony, nie wiem jak trener powie, jak, jak go dobrze nazwać, boczny obrońca, wahadło, boczny obrońca.
Boczny obrońca, boczny obrońca.
Naprawdę robił na mnie wrażenie, e, przede wszystkim jeśli chodzi o warunki fizyczne i poruszanie się po boisku. No dla mnie to jest gość, który gdzieś już za niedługo pewnie będzie pukał do, do, do takich wyższych, wyższych lig i, i, i oby jak to, to się stało jak najszybciej, bo ten rozwój był jak najszybszy, bo naprawdę w nim widzę jakiś taki spory, spory potencjał, ale oczywiście, żeby nie zostawiając całej reszty, mi się na przykład bardzo podoba, podoba Opalski, e, który dużo widzi na boisku, e, naprawdę taki środek pola według mnie bardzo, bardzo fajny, taki ofensywny nawet pomocnik, nie wiem, może bym go porównał do Piotrka Zielińskiego troszkę, troszkę.
Troszeczkę, troszeczkę na razie, ale...
Troszkę, troszkę, na razie, oczywiście tylko chodzi mi o taki, taki styl gry. No i Manolo, Manolo wydaje mi się też tak od razu do głowy mi przyszedł, bo szybki, pokazuje się, wychodzi do piłki, nie boi się kontaktu fizycznego, chociaż jest niski teoretycznie, ale naprawdę waleczny i odważny i jeszcze bramkostrzelny do tego.
E, więc tak
Manolo, przepraszam, że wejdę to słowo, mi trochę tak małego przypomina w poruszaniu się po boisku i trochę chyba w roli, jaką ma pełnić momentami, że też ma się cofnąć po piłkę
nisko osadzony taki na nogach, cofna, cof, cofnie się to tył.
i nie odpuszcza.
Tak, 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 to
No
<laughs>
prawda.
dokładnie, on jest bardzo niski i jemu ciężko gdzieś w górze wygrać piłkę, dlatego, dlatego on gdzieś gra tego wysuniętego naszego napastnika, ale to nie jest napastnik, to jest środkowy pomocnik, dlatego on gra tam, żeby schodził po piłki, po piłki i wyciągał tych obrońców.
No i to tak jeszcze chyba, myślę, że ta grupa, którą wymieniłem, jasne, pewnie ka- do każdego można byłoby dopisać jakieś pozytywy, ale tak ci, którzy mi zapadli w pamięć, to właśnie te, te, te osoby, czyli Miłosz Kaczor, Manolo, e, jeszcze no oczywiście do głowy zawsze będę miał w głowie Wiktora Guedesza i chciałem się od razu zapytać, czy to faktycznie w krwi ma się to wykonywanie rzutów karnych, tak jak jego tato, bo naprawdę chłopak ma, ma do tego smykałkę.
No, Wiktor, Wiktor gdzieś tam, gdzieś tam czuje to i dobrze się czuje na pewno w tym i wierzę w to, że, że dobrze to wykonuje, dlatego on, on jest jakby przypisany, jeżeli jest na boisku, to on jest przypisany jako pierwszy do wykonywania tego, także na razie się nie pomylił. Znaczy pomylił się tego, że dobił w jednym, w jednym meczu, ale, tra, ale trafił, ale, ale dobrze się w tym czuje i on jest na razie odpowiedzialny za to.
Mhm. No i mówię, to tak jakbym miał wybrać takie, takie osoby, to będzie Miłosz Kaczor, to będzie Manolo, to będzie Opalski i myślę, że to ta grupa.
Czyli tak, ty poszedłeś może w te oczywiste postaci, no bo to są ci, co raczej bramki zdobywają, tak? I są tacy bardzo dynamiczni jak Miłosz Kaczor.
No tak, tak, tak.
A ja widziałem kilka meczów Stali dwa Rzeszów. Yy, powiem, że tak, to były jako gospodarz oba wygrane. No w gościach, ale na tym samym boisku porażka z Izolatorem dwa do trzech, ale po fajnym meczu. I tak generalnie mi w oko bardzo wpadł yy, Marcin Kaczor.
Mhm.
Tylko widać, że on się jeszcze musi troszkę obudować.
Tak, właśnie w tym meczu z Kosmosem Nowotaniec był taki problem, tam był napastnik Chomczenko, taki
No chyba...
Tak, dokładnie, dokładnie.
dosyć rosły i miał, miał troszeczkę z nim problemów.
No to
No ale to na to jeszcze ma czas, tak, żeby się
Jasne,
dokładnie, tak.
obudować.
oczywiście, że tak.
I fajną pracę w środku pola zawsze Gabriel Souto, tak? Dobrze mówię?
Tfu, to tak.
Souto. Bardzo fajną pracę, taką niewdzięczną, bo to widać, że to jest chłopak, który umie grać w piłkę, no a musi czasem taką czarną robotę wykonywać i z przyjemnością patrzę na to, jak, jak on gra w piłkę. I chyba nie tylko ja, bo są doceniani przez sztab pierwszej drużyny, bo coraz większą chmarą, można powiedzieć, chłopaki wchodzą do tej pierwszej drużyny, co na pewno ciebie musi cieszyć.
No na pewno, <laughs> jako trenera to o to chyba chodzi, żeby po prostu tych młodych zawodników, może tak głupio powiem, ale wypchać, wypchać mhm. od siebie i żeby oni poszli grać wyżej, dlatego no, tylko duma może rozpierać mnie, że jeżeli tyle zawodników idzie do pierwszego zespołu na trening i żeby się pokazać, no to tylko jeżeli chodzi o mnie, to żeby tak dalej pracować.
I to nie tylko treningi, bo chłopcy grali też w sparingach tych ostatnich już po rundzie jesiennej. Yy, większą chmarą, skoro się trzymamy już tej terminologii, w Niecieczy, tam się pokazali z naprawdę bardzo dobrej strony, dali taką zmianę, jak weszli wszyscy w dziesięciu, tylko Gery był w bramce, to dali kapitalną zmianę, to tak wam tylko dopowiem, bo pewnie niewielu miało okazję widzieć ten sparing. W Mielcu kilka osób, Szymek Kądziołka, Patryk Mazur, to nawet ciężko powiedzieć, że to są tacy stricte z drugiej drużyny, prawda, piłkarze?
No dokładnie, no Patryk jest jeszcze, jeszcze w C L J gra, także no,
Bo pa- Patryk to w ogóle... Tak. Ale pokazują się chłopcy i bardzo, i bardzo fajnie to wszystko wygląda. Widać, że ta współpraca zaiskrzyła chyba między pierwszą a drugą drużyną, tak to chyba można nazwać.
I to jest, to jest chyba najważniejsze, to już kilka razy pewnie powiedziałem dzisiaj, że właśnie to połączenie między tymi drużynami, żeby to przejście było dosyć gładkie dla każdego zawodnika. Wydaje mi się, że chyba to jest pomysł główny, dlaczego w taki sposób tworzy się, że tak powiem, jeden schemat gry tak naprawdę, bo można powiedzieć, że ten schemat jest no, podobny tak w każdej, w każdej grupie. No, ale, ale mówię tak jeszcze, pamiętam, przypomniałem sobie generalnie o tej czwartej lidze i w ogóle o tych rywalach, którzy są w tej lidze. I takie mam przekonanie, takie pytanie. Mam wrażenie, że czwarta liga w tym roku naprawdę jest mocna pod kątem piłkarskim i są niektóre zespoły, które w mojej ocenie przebijają tę ligę. No między innymi pod kątem organizacji na przykład Karpaty Krosno, czy J K S Jarosław nawet w niektórych momentach. Nie wiem, jak się, czy się z tym zgodzisz.
No właśnie, to tak uzupełnię.
Mhm.
Które drużyny, których drużyn sposób na grę tobie się podobał?
no na pewno jeżeli tu mówimy o właśnie tych drużynach, no to na pewno e, poziom czwartoligowy jest bardzo wysoki. Uważam, w tym sezonie jest bardzo wysoki, bo ja grałem w tej lidze, wiadomo, ten już troszeczkę czasu wcześniej, ale teraz naprawdę są zespoły, które y, są złożone z zawodników, gdzie y, gdzieś grali, wrócili teraz y, z wojaży i są w tej czwartej lidze i jest paru zawodników po każdym, po każdej, po każdej drużynie i wysoki, wysoki jest. Na pewno jeżeli chodzi o zespół Karpat Krosno, to jest widać budowany, budowany z bardzo dobrych piłkarzy, zawodników i na pewno tam progres idzie i chcą osiągnąć jak najwyższy cel. Na pewno awans do trzeciej ligi. Tak samo, tak samo J K S Jarosław też widać, że budowany już od, od dłuższego czasu, wcześniej przez Brata Grześka, Arek Baran prowadził J K S, też był w poprzednim sezonie wysoko. Teraz Grzesiek przejął i widać, że ta praca idzie też bardzo dobrze w tym klubie. No i to jest, moje takie zaskoczenie to jest ten Kosmos Nowotaniec, bo to jest wielka niewiadoma była przed, przed sezonem, ale patrząc na grę ich, tego zespołu, to widać, że ten zespół jest oparty o zawodników pościąganych gdzieś tam z zagranicy i to są bardzo dobrzy piłkarze. To są złożeni piłkarze, którzy indywidualnościami bardzo dużo robią i, i ten zespół może w przeciągu całego sezonu zrobić największe, najwięcej po prostu krzywdy każdemu zespołowi w tej lidze i może osiągnąć bardzo dużo.
Tylko pytanie, czy przez te rundy się tam w kosmosie trochę nie pozmienia, bo tam wiadomo, że sytuacja może być dynamiczna. A z drugiej strony, tak jak powiedziałeś, że tam faktycznie widać jakość u niektórych zawodników. Mam takie przekonanie, że w kosmosie no, kilku zawodników bym powyciągał, których spokojnie jedną albo nawet dwie ligi spokojnie można było przerzucić. No jednak są zawodnicy z doświadczeniem niektórzy ekstraklasowym na, Uk- na Ukrainie, więc to widać po prostu na boisku.
No dokładnie.
Okej, to Sławku, powiedz, jakie plany na przerwę zimową? Nie wiem, drużyna jeszcze jest w treningu, czy już odpoczywają chłopaki?
Nie, nie, cały czas trenujemy do szesnastego grudnia. E, cały czas e, jesteśmy w treningu. Wiadomo, że swoim cyklem, cyklem idziemy, ale do szesnastego grudnia trenujemy. Jeszcze mamy mecz kontrolny dziesiątego grudnia. E, później przerwę mamy do, e, od szesnastego do dziewiątego stycznia mamy przerwę. Wiadomo, że gdzieś tam, gdzieś tam chłopaki też muszą odpocząć, bo dużo, dużo pracy włożyli w tą rundę i odpoczynek musi być, żeby te zresetować trochę głowy, ale od dziewiątego ruszamy.
Ile meczów sparingowych planujecie rozegrać?
Na ten moment mamy osiem, osiem sparingów, ale zobaczymy, jak to, jak to jeszcze wyjdzie, wyjdzie w praniu.
To z kim między innymi? Może tam nie całą ósemkę, ale tak wydaje mi się, że chyba z Izolatorem Boguchwała widziałem, że ma być.
Tak, gramy z Izolatorem, gramy z trzecią ligowym Sokół Sieniawa, gramy z Wiązownicą, gramy z Koroną Rzeszów, gramy, gramy, gramy z Gorliczanką. Także no, mamy różnych, różnych, różnych sparring partnerów, także cieszymy się, że są i na pewno będzie trzeba wnioski wynieść z tych meczy jak najlepiej, przepracować zimę.
I jaki cel na wiosnę?
Ech, jaki cel? No, na pewno to, żeby ci piłkarze moi grali jak najwyżej. Nie mamy jako celu takiego e, stricte, stricte awansu czy utrzymania. Nie, ja chcę grać z meczu na mecz. To dla mnie jest najważniejsze. Nie patrzę gdzieś tam w przyszłość bardzo. Jeżeli będziemy wygrywać każdy mecz i wyciągać wnioski z, z tych meczy, to będzie dobrze.
Czyli głównym celem jest, może nie celem głównym, ale bardzo byś się ucieszył, jakby któryś z twoich chłopaków zadebiutował w Fortuna pierwszej lidze na wiosnę.
No to bym bardzo szczęśliwy był, jeżeli o to chodzi.
Ja coś tak czuję, że to się może zdarzyć.
Nie wykluczamy. <laughs> Tego życzymy każdemu, każdemu z tych chłopaków, bo naprawdę to jest fajna, bardzo fajna grupa ludzi, no i trenerowi, i trenerom, tak, bo to cały sztab też pracuje na to, także to też podkreślmy, że Darek Jarecki, e, Maciek Tokarczyk, Maciek Krzyształowicz, e, Tomek Grudziński, także to jest cała...
No dokładnie. Maciek Tokarczyk. Maciek, dokładnie. Tomek Grudziński i Miłosz Kowalski, który jest analitykiem.
Tak.
Naprawdę, jeżeli mam powiedzieć o Miłoszu, to jest niby, niby chłopak niewidoczny, bo na treningach może tam gdzieś nie, nie widać go, ale dużo pracy wkłada w swoją, w swoją pracę, jeżeli chodzi o tą analitykę, i on ma naprawdę dużo roboty, a i dla, dla niego jest szacunek, że pomaga nam cały czas.
Także wszystkim życzymy wszystkiego dobrego i dzięki za uwagę i do usłyszenia przy następnym podcaście. Cześć!
Cześć.
Cześć.